Dzisiaj nagrywamy sobie opening 71 skrzynek i 4 big boxów. To zaczynamy. Nic, uwaga. Mam nadzieję, że będzie tam sobie tylko nie przeszkadzać. Dobra. Leciutko sobie, powolutku. Nic. Coś mi miga. Jest 5 gemów pierwsze. Pierwsze gemy. Dobra, na razie nie ma nic. Więc sobie trochę przewinę. Tak szybciej. Jest kolej. Co to było? Dobra, przy 60 skrzynkach sobie otworzymy Big Boxa. Jeśli będę miał dużą ilość gemów, to sobie kupimy tą ofertę, tą 119 gemów. Dobra, sobie otworzymy jednego Big Boxa, chyba nic nie ma. Dobra. Już mam prawie 5000 monet. Nie wiem, ulepszyć tego Mortisa? Błagam, żeby poleciała jakaś nowa postać, proszę. Kurde. Czy ja rozumiem, że to jest 50 skrzynek, ale no ale fajnie, jakby mi jakaś postać taka fajna, wiecie, o podwajacz. Podwajacz się przyda na pewno. Przepraszam, dobra. Ja sobie położę telefon i sobie będziemy otwierać, dobra. Monety, punkty do Broka i punkty do Penny. Zobaczymy, jakie teraz mamy szanse. Na legendarnego mamy no nawet spore i na mitycznego mamy nawet duże. Dobra, sobie otworzymy. Nie. Dobra. Już jest malutko skrzyneczek. Kolejny podwajacz. Czemu nie ma gemów? Ale to chyba dobrze. O, jest w końcu gem. Jednego gema brakuje mi, żeby sobie ten Brawl Pass kupić. Przepraszam, moja mama teraz sprząta. Mój brat teraz śpi. Nie ma gemów, kurde. Jest naprawdę mało skrzynek już. Trochę się denerwuję. Ale spokojnie, jeszcze jest czas. Spokojnie. Na pewno coś trafię. 5000 golda już mamy. Ponad. Dobra, już mogę sobie kupić tego Brawl Passa, ale ja chcę Leona na kolejny poziom. No kurde, już tylko 30 skrzynek.
Kurde. Jeśli nic nie trafię, widzowie, to będzie najgorszy opening w moim życiu chyba. No ale trudno, no po tym mi wzrosną szanse na... O, przepraszam za moje słownictwo. Dobra. Kurde, już mam tylko 20 skrzyneczek, a miałem 70 i nic. No proszę, postać, Supercell. O, 8 gemów, no i to się lubi. Jak będzie 20 skrzynek, to sobie otworzymy, znaczy zagramy sobie gierkę. Dobra, nic na razie nie ma. Kurde. Dobra, gramy sobie jedną gierkę. O, mam podwajacz kolejny. Jak myślicie? Chyba solo. Albo, no solo. Zagram, już mam 260 gemów, więc nawet dużo. Nie wiem, ulepszyć czy nie? Kurde, no obrażenia, kurde. <laughs> Dobra, panem P sobie zagramy na solo. Mam nadzieję, że coś trafia. Zostało mi tylko 20 skrzynek. Ale nie bójcie się, będzie jeszcze jeden opening. Jeszcze jeden będzie. Dobra, idę na tą górę, bo tam jest dużo cubesów zawsze. Nie zawsze, ale... O, widzicie, już mam dwa cuby. Tam mam już trzeciego. Wiecie, o co mi chodzi. W ogóle w Niemczech już mają aktualizację. Już wczoraj mieli. Ciekawe, jak to wygląda. Ta aktualizacja. O, ja mogę przez krzaki tak. Bum. Hi, hi, hi. Ale jestem zły. Bum. Aha, nie zaatakowałeś mnie. O kurde, ale było blisko. O. Nie trafisz, nie trafisz. Dobrze, je zginiesz. O kurde, ja też ginę. Dobra, otworzymy sobie może jednego big boxa. Jak myślicie? Jeden big box? Jezu, już mam 600. Dobra, jednego big boxa. 45. Kurde, ale może zaraz będzie jakaś postać. Dobra, otworzymy powoli sobie, powolutku. Jestem dziwny.
Kurde, na razie nic nie ma. Nic, tylko no same podwajacze. Ja nie chcę mieć podwajaczy. Ja chcę nową postać. Proszę. Ej no. Ej, ej, ej. Nie. Nie, proszę. Proszę, tylko nie. Same podwajacze. Nie. Nie, proszę. Nie. Niestety chyba. Nie, chyba już nie będzie. Ale by było, jakby na ostatnie skrzynki poleciało coś. Już Barleya chyba mogę na 9. level. No nic. Jest 3 gemiki w końcu. Jak myślicie? Będzie jakaś postać, czy... O, już mogę Barleya na 9. Nie. Żadnej postaci. Żadnej. To jest najgorszy opening. Nie. Patrzcie to teraz, co ja robię. Ja się wkurzyłem. Chociaż to będzie zły pomysł. Już kolcika mogę. Do Mortisa mogę. Dynamike'a chyba nie chcę. Do Barleya na pewno chcę. No i patrzcie, od razu lepiej. Już mam dużo mniej golda. Ale będę miał jeszcze jedną skrzynkę. Git. Kurde, ale się wkurzyłem. Aż bym sobie kupił jakiegoś skina z tego sklepu. Jestem tak wkurzony. Niepotrzebnie w sumie ich ulepszałem, no ale trudno. Ale patrzcie, jak to teraz fajnie będzie wyglądać. Taki Leon. Jeszcze tu Nitę mogę na 8. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę i może z tamtej ostatniej, ale w to wątpię, nie będzie nic. Ponad 70 skrzynek. I nic. Widzowie, to jest normalnie porażka. Nazwę to najgorszy odcinek w moim życiu. Chyba najgorszy opening w sumie. Siema, Darryl. Dobra, dam sobie tą wieżę tu. Siema. Gdzie idzie ziomek? Na road.
Kurde, porobi mnie zaraz. Ile mam podwajacza? Chyba z 1000. <laughs> Ile podwajacza? Nigdy tyle nie miałem. Dobra, otworzymy sobie jedną tą skrzynkę. 8 gemów znowu. Widzowie, to był najgorszy opening. Nigdy nie otwierajcie tak dużo skrzynek. Ale teraz zobaczymy, jakie mam procenty na legendę. Zobaczymy tu sobie. Na mitycznego mi spadł chyba. Spadł mi chyba. No to trudno. To by było na tyle, widzowie. Narka.